Szykuje się prawdziwa rewolucja w komunikacji miejskiej w naszym regionie. Niedawno ze struktur Międzygminnego Związku Komunikacyjnego wystąpił Wodzisław Śląski. Teraz własną komunikację lokalną mają Pawłowice Śląskie, a od 2014 roku na terenie Żor mają kursować darmowe autobusy. Do niedawna wydawało się, że rozwiązaniu przyjętemu przed blisko 20 laty nic nie grozi. Wówczas wszystkie gminy regionu rybnickiego podjęły decyzję o powołaniu do życia MZK. Z czasem poszczególne miasta zaczęły się z niego wykruszać. Pierwszy uczynił to Rybnik, co sprawia, że poszczególne miasta decydują się na to, by uruchamiać własną komunikację.
Dokonaliśmy analizy komunikacji miejskiej w Żorach i okazało się, że wraz ze wzrostem cen biletów spada stale liczba pasażerów w naszych autobusach. Zaczęliśmy w zasadzie wozić powietrze. Stąd pomysł na bezpłatny transport publiczny w naszym mieście. W tej chwili dotujemy komunikację w wysokości 72%, jest to około 2 miliony 400 tysięcy złotych. Jeżeli będziemy chcieli wdrożyć bezpłatną komunikację miejską, będziemy musieli dopłacić z budżetu gminy jeszcze 900 tysięcy złotych, czyli w sumie będzie to ponad 3 miliony złotych.
Od dłuższego czasu obserwujemy dwie krzywe, które się rozchodzą. Była to krzywa dopłat z urzędów miast, gmin do MZK, która rosła do góry. I z drugiej strony krzywa, która szła i idzie ciągle jeszcze w dół, jest to napełnienie autobusów. Coś z tym było trzeba zrobić, żeby przynajmniej tendencję zatrzymać. Jednym z pomysłów naszych był taki, żeby w ramach kwot, które żeśmy do MZK dopłacali, powtórzę, że to była kwota w roku 2013, przewidujemy 1 300 000. Każda gmina tam ma odpowiednią kwotę wyliczoną według wozokilometrów. 1 300 000 w ramach tych kwot chcieliśmy dać i chcemy nadal naszym mieszkańcom lepszą ofertę. Lepszą ofertę to jest to, że będą częstsze kursy i tańszy bilet.
Na razie mieszkańcy Jastrzębia-Zdroju nie mogą liczyć na to, że wsiadając do autobusu nie będą musieli posiadać biletu. Zdaniem władz miasta pojęcie darmowej komunikacji nie istnieje.
Ktoś musi za nią zapłacić. Jeżeli nie zrobi tego pasażer, to zapłacą wszyscy mieszkańcy danego miasta, bo nie stanie się to z prywatnych pieniędzy prezydenta, tylko z budżetu gminy, a więc z pieniędzy wszystkich mieszkańców, nawet tych, którzy nie korzystają i nie jeżdżą autobusami.
Uruchomienie odrębnych komunikacji w Żorach i Pawłowicach wcale nie oznacza, że gminy te zamierzają występować ze struktur MZK. Ich władze deklarują pozostanie na razie w związku.
Absolutnie nie będziemy występować z Międzygminnego Związku Komunikacyjnego. Bezpłatna komunikacja miejska będzie funkcjonowała w ramach związku. My jedynie w tym roku planujemy ogłoszenie przetargu na tabor autobusowy. Myślę, że wdrożenie komunikacji bezpłatnej, komunikacji miejskiej w mieście będzie możliwe już na początku przyszłego roku.
Nie ma takiego wariantu rozważanego. Myślę, mam nadzieję, że na naszych doświadczeniach, na naszych błędach, Na naszych krokach, które zrobiliśmy, inne gminy mogą coś z tego dla siebie pozyskać, w zależności oczywiście od układu gminy, czy to gmina jest ulicówka, czyli przy jednej ulicy jest cała gmina, czy ma jakieś centrum. Zobaczymy, jak się to poukłada.
Swoją drogą ciekawy to eksperyment. Zapewne za kilka lat przekonamy się, w jakim kierunku podążą wprowadzane ostatnio zmiany. Czy doprowadzą do ostatecznego rozpadu MZK, czy też skłonią władze Żor i Pawłowic do zweryfikowania swoich planów.
www.tvkanon.pl. Nowa strona telewizji.